Siema, siema, dzisiaj nagrywamy G T A, to jest Golden God jeden dwa trzy.
Siema, to ja, ten niebieski imidż.
Tak. Yy, dzisiaj robimy...
Dobra, ja wstaję stąd, bo mnie dupa boli od tego siedzenia. Za twarde te krzesła.
Dzisiaj robimy przygotowania? Dobrze mówiłem?
Jak się zesrał, ja pierdolę.
Robimy... Robimy przygotowania do...
Jak ja pier... Jak on się zesrał, on obsrał zbroję.
Dobra.
Dobra.
Tylko odpalaj. Yy, każdy wie...
No czekaj, no. Mówią do mnie coś.
Jakby co, no to drogi będziemy pomijać, bo to nie ma sensu.
Cięcie.
Przedłużanie odcinka tylko jest to.
Ale co, co?
No jechanie, kurde, przez całe te Sandy Shores albo coś.
A.
To nie ma sensu, żeby tak jechać.
No weź zrób cięcie, bo ona będzie mi godzina. O dobra, już nie.
Dobra. Odpalaj.
Dobra, lecimy. Pierwsza misja. Kurwa, znowu go mnie gada. A nie, są! Yy, są dwa przygotowania na start i potem napad.
Dobra, no to niech będzie. Odpalaj.
I, i przyjąłem zlecenie k- kradzież ma małego banku.
To dobrze.
No to bank, czyli najpierw, yy, najpierw kamery, potem coś i potem...
Tak, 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 tak.
I tak jak, ej, to tak jak robiliśmy w domu.
Jo.
Było dwa przygotowania i bank. Tylko że ten jest w mieście.
Jo.
No kurwa.
Jo, a to, to a ten był na za- ten, no.
No ona do mnie mruczy co chwilę, weź.
Bo ile za, bo ile za ten jest trzysta, nie? A to zatem to było tysiąc, a tam...
No, trzysta tysięcy.
A tam to było, a tam było sto, a tam było sto
sto tysięcy. sto.
Co za, co tam za auto stało w elektrowni?
tysięcy. Audi.
Ty.
Co? Nikogo. To jest tej typiara, tak. Co mówi do kapia? Do Kacpra, co chcesz? Tej, co będzie dzwonić do mnie.
A nie tak?
Nie, do mnie też będzie dzwonić.
Fajne Audi?
Patrz, i teraz będzie dzwonić.
Wybieraj z Audi.
Rób cięcie! Bo my jedziemy.
Nie mów co robić.
Robimy cięcie, bo my będziemy jechać. O, siedem.
Dobra, jesteśmy już, prawie.
Dobrze, że nie ma. <laughs> Już? Odpaliłeś?
No.
Mam nadzieję, że nie było tego widać, jak ja latam.
Może. No, leci.
Ja!
<laughs> To przy tych, przy, przy tych hangarach na tym jest, na koło lotniska.
Przewrócił się. U. Widzę, samolot lata.
Helikopter, nie samolot.
Helikopter.
Policyjne.
No. To walimy w nich, na?
Samochody!
Rakiety.
Dobra, koniec zabawy. Ty lądujesz?
Kurwa, końc. Dawaj, dawaj, dawaj!
Tamten helikopter już ląduje, na.
To są jakieś ganguski.
Wiem, ich też likwiduj.
Ganguski.
Eee, bierz zielone, weź tego zielonego. Nie, czekaj.
Ej, zabrałeś mi tego lepszego.
Czekaj, tego i dobra, i już możesz jechać. Jedź, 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 ja już mam paczkę.
A to się... A, dobra.
Nie, bo chcę tam pojechać, bo to jest mega szybki.
No to fajne, zgustowane.
No one są mega szybkie, nie?
No. To może urwałem klapę z tyłu, ale to nic.
Ja właśnie też się zdziwiłem. Czekaj, bo ja muszę przecież warzywka przejechać. Poczekaj, poczekaj, patrz.
Polecimy, kurwa.
Patrz, gangusy mnie gonią i policja. To się nie trzyma kupy.
No dobra, dawaj szybko.
No jakby mi nie zniszczyli kurde opon, no to może. Szybko by było.
Wrócić się?
Co?
Wrócić się po ciebie?
Nie, wezmę jakiś samolot albo helikopter. Bo no właśnie, i rozwalą wszystkie opony i wszystkie kolczatki.
Ja pier... Rozwalili mi opony.
No mi wszystkie też. Dobra. Proszę mi odjechać.
Chyba opony. Nie wiem, czy pękły, czy nie.
Mi tak. Pegasus. Oj, oj, oj.
Nie wiem, ja dalej.
Pękły mi. Mam, nie mam, nie mam.
A, teraz pękła. Teraz już na pewno pękła.
Ja mam tylko jeden, nie? Kurde, jeszcze na tamtym lotnisku.
Dawaj, dawaj, jedziesz.
Ja lecę na lotnisko po, heli po samolot.
No dobra, dobra, ja jadę z tobą, bo ja mam też przebite opony.
Ja mam wszystkie. Więc oni mi już nic nie mogą zrobić tymi swoimi kolczatkami. Kuloodporne opony mam. Bo ja tak na offroadzie sobie nie radzę, więc poczekaj.
O kurwa!
Czekaj, bo ja na offroadzie sobie nie radzę.
Gdzie to lotnisko debilne? Tu. Kurwa.
Ja zaraz umrę, nie? No nie pchaj mnie, no co śmieć.
Odpalam samolot.
To sobie odpalaj, odpalaj tam na razie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Lecę, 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 lecę. Wziąłem, wziąłem tych gangusów samochód.
Dawaj, bo zaraz będą do mnie nawalać. Będą zaraz do mnie nawalać. Bo już podjeżdżają. Otoczyli mnie. Szybko.
Dobra, jadę, jadę.
Szybko, bo mnie otoczyli.
Sorry za baterię.
Będą mnie wywalać z pojazdu. Szybko! Zabiją mnie!
Zabiją mnie.
Skrzydło odpadło.
Gusy.
Dobra, róbcie, rób cięcie jak ten, jak się ogarniemy, to wtedy ten. To jest ciekawe, bo uciekamy z policji.
Dobra. Dobra. Uciekamy przed policją właśnie. Śmigłowcem. Musimy najpierw uciec. Jeszcze tego... Patrz, gonią nas, gonią nas gangusy i policja.
Gin. Nawalaj w nich.
Jo, już. A musiał, musiał, musiałbym zmienić miejsce. Tylko będę.
A co nie masz? Aha.
Nie mogę. Mogę nawet nie.
Dobra, uciekniemy.
Ja weź wyżej, nie?
Te policyjne są w cholerę wolne.
No jak takie gówno z nimi daje radę, nie? To. To jest fajne, nie no. Ej, a nie robimy jak ten? Jak ten jeden youtuber, co robił jedną misję na ten? Na jeden odcinek?
Jedna misja przerwa, kolejna misja przerwa. No możemy tak zrobić.
Jak mamy, ma, mamy siedem minut, nie?
No dobra, no to dolecimy, kończymy, następny, kończymy. Dobra.
Jo, tylko, tylko jeszcze mój brat stawi ten pierwszy, nie?
Ma przerwę.
Odcinek.
Do niedzieli mamy odcinki.
A i zapomniałem tylko powiedzieć. Yy, Minecrafta nie będzie tego. Yy, tego, bo będziemy mieli, jak będziemy mieli kompo i będziemy mieli Java.
Dopiero jak będzie Java, to wtedy.
Tak. Gdyby ja teraz bym mógł, ja bym teraz mógł, tylko że nie, bo bez kasy to jest takie. Golden God, bez Golden Goda to jest takie trudne. Dobra, lecimy. Spadochrona. Dymy, puszczaj dymy, kapi. Już masz.
Ja nie mam dymów.
A, przytrzymaj.
A!
Pa, ja mam. Pana, pana górę.
Mam jeden H P.
Czemu, czemu Gagusy ma takie auto?
To do mnie strzelam. Proszę nie strzelać.
Czemu Gagusy ma takie auto?
Co?
Fajne.
Co, co?
Gagusy takie fajne auta.
No bo to jest y, tego, tego. To jest z tej nowości. I to jest, bo to nie jest z tej nowości, tylko to już jest stare, no.
To jest ale szybciej.
Ale fajnie stuningowane. Szybko.
No ale to jest mega szybkie.
Trzeba im ukraść i do garażu.
A ja tu, a, a ja te Audi mogę chyba używać, nie?
Właśnie chyba nie mogę już. Nie wiem.
To jak nie mogę, to sobie kupię nowe.
Jo.
O, dostałem dziesięć tysięcy.
Ja nie wiem, ile ja dostałem. Dobra, no to kończymy na razie z tym filmem. Do następnego.
Dobra, to dobra.
No do, do następnego.
Wyczekujcie następny. Dosyć.